Hasta var dediler.
Ktoś zachorował?
Var.
Tak.
E nerede?
Gdzie pacjent?
Burada.
Tutaj.
Hasta sensin.
To ty jesteś chory.
İki gün olmayacaktın herhalde.
Miałeś wyjechać na parę dni.
Bir olta attım lan sana.
Chciałem cię złowić.
Belki yutar bir şansını deneyeyim.
Zarzuciłem przynętę i czekałem na branie.
Hemen de yuttun.
Szybko poszło.
Şans işte.
Miałem szczęście.
Bu şans değil.
Przeciwnie.
Ben bir an yılansız bir cennet
Na chwilę uwierzyłam, że znalazłam raj bez węża.
Bedelini kızım.
Moja córka za to zapłaciła.
Kızın
Córka.
aklımı başımdan aldı.
Zawróciła mi w głowie.
Ama onunla olmadı bir şey.
Nic jej się nie stało.
Belki sen.
Ale tobie może.